Kosa, kosa, tak na nią wołają ludzie z mojej szkoły. Pewnie oni rację mają. Ostatnio napisała do mnie subskrybentka. W gimnazjum miałam nauczycielkę języka francuskiego, która stosowała terror. Wszyscy baliśmy się iść na zajęcia. Zostawiło to na mnie ogromne piętno, które bardzo ograniczyło naukę języka. Przerwałam naukę, nie mogłam tego znieść. Dziś o tym, jak poradzić sobie ze starymi lub aktualnymi lękami przed kiepskimi nauczycielami i jak usunąć strach przed mówieniem w języku obcym. Kosa jest sztywna i wygląda, jakby nie chciała tu być, a musi. To połączenie zombie z wilkołakiem i nietoperzem, bo czepia się niemiłosiernie. Zachowuje się, jakby cały czas miała zespół napięcia przedmiesiączkowego, podczas którego mówi zagadkami typu: gdyby głupota była gołębicą, to ty byś tu szybowała pod sufitem. No i, no i co takiej zrobić? No żałosne stworzenie. Tylko współczuć i niech się zgłosi na ustawienia hellingerowskie. Powodzenia. Czasem trafisz na ostrą kosę. Jak moja polonistka w liceum. Przez całą lekcję opracowywaliśmy notatkę z podręcznika, a ona przepytywała. Dziewczyny mdlały, a ona mówiła wyprowadzić i odpytywała dalej. Terror i stres był nie do wytrzymania. Na koniec roku spaliliśmy swoje podręczniki. No dobra, kosy były i będą. Pytanie brzmi, jak sobie z nimi skutecznie radzić? Po pierwsze, oddziel nauczyciela jako człowieka od przedmiotu, którego uczy. Nauczyciel to osoba, która uczy danego przedmiotu, na przykład języka obcego. Ta definicja ma dwa komponenty, człowieka i przedmiot, czyli temat lub zagadnienie. Nauczyciel to człowiek taki sam jak ty i ja. Ma swoje wzloty i upadki, ma rodzinę i odczuwa różne emocje. Czasem jest zły i poirytowany, czasem jest radosny i miły. Normalne. A jednak bardzo często jako uczniowie nie widzimy w nauczycielu człowieka. Nie zastanawiamy się, jak się dzisiaj czuje, czy jadł śniadanie lub czy ma udany związek. Nie. Widzimy tylko to, co chcemy widzieć i automatycznie go oceniamy. Ona jest wredna! Co? Porąbało go, że tyle zadał?
Ważne, abyś nauczył się widzieć w nauczycielu zwykłego człowieka. A potem zastanów się, dlaczego ty miałbyś nie opanować języka angielskiego, bo co, bo anglista nie miał seksu? Albo dlaczego miałbyś tracić szansę na karierę programisty, bo matematyczka ma focha? Przecież to jest twoja nauka, to jest twoje życie i twoja odpowiedzialność. To ty jesteś w stu procentach odpowiedzialny za swoje życie, więc wybacz kiepskiej nauczycielce i skup się na własnym celu. Chcesz mówić w języku obcym? To znajduj okazję do korzystania z języka i mówienia jak najwięcej. Jeśli aktualny nauczyciel ci tego nie zapewnia, no to przestań używać go jako wymówki i znajdź innych nauczycieli i inne sposoby. Widzisz, na ziemi jest miliony osób, od których możesz się uczyć. Szczególnie teraz, w dobie internetu, gdzie dosłownie kilka kliknięć dzieli cię od ekspertów w dowolnej dziedzinie. Pomijam już fakt, że dzięki audiobookom możesz ogromną część pracy wykonać samodzielnie, bez niczyjej pomocy. A jak skorzystasz z mojej metody lodołamacza językowego, to gwarantuję Ci świetne efekty. Nie rezygnuj z przedmiotu przez nauczyciela. Ja po mojej fantastycznej nauczycielce z biologii w podstawówce po prostu pokochałam ten przedmiot. Niestety charyzmatyczny głos pani Basi zastąpił w liceum skrzek pani Janiny. Kiepska nauczycielka nie zraziła mnie, wręcz przeciwnie. Pobudzało mnie to do pokazywania, jak wiele już wiem. Pamiętaj, zobacz takiego zwykłego, niedoskonałego człowieka w swoim nauczycielu, a potem weź pełną odpowiedzialność za własną naukę i rozwój. Po drugie, zniweluj swój strach przed nauczycielem w przeszłości lub teraz techniką odwróconego filmu. Wiesz, może nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo emocje z przeszłości wpływają na twoje aktualne podejście do nauki. Traumatyczne wspomnienia przez kotwice emocjonalne potrafią rzucić cień na twoją naukę nawet do końca życia. Później w kartach znajdziesz wideo o kotwicach, a teraz zajmijmy się szybką zmianą. Dzięki tej prostej technice odwróconego filmu zminimalizujesz odczuwany stres, uwolnisz się od strachu i pozwolisz sobie neutralnie spojrzeć na dany przedmiot szkolny lub dziedzinę wiedzy, którą chcesz opanować. Zanim jednak zrobimy to ćwiczenie, zadbaj o to, aby przez następne pięć minut nikt Ci nie przeszkadzał. Jeśli nie możesz pozwolić sobie teraz na chwilę spokoju, bo na przykład jesteś w pracy, to wróć do tego ćwiczenia później. Jeśli możesz działać teraz, to zapauzuj na chwilę to wideo, wycisz telefon, zamknij drzwi i usiądź wygodnie.
Jesteś gotowy? Dobra. Najpierw wybierz jakieś zdarzenie z przeszłości, w którym czułeś negatywne emocje związane z nauczycielem. Na przykład nawrzeszczał lub skrytykował cię przy całej klasie. Jeśli samo wspomnienie tej sytuacji budzi w tobie emocje, to znaczy, że wybrałeś dobrze. Jeśli nie ma tam żadnych emocji, to poszukaj innego wspomnienia. Masz? Świetnie. Teraz na skali od jednego do dziesięciu określ natężenie tych emocji. Gdzie jeden to jest taki, wiesz, pełen luz, a dziesięć to jest największe przerażenie i stres. To będzie twoja skala odniesienia. Ok? Masz? Super. To teraz proszę cię, zamknij oczy i weź głęboki wdech i wydech. I w swojej genialnej wyobraźni wyobraź sobie, że oglądasz to wspomnienie jak film na takim starym, małym, czarno-białym telewizorze. Telewizor jest wyciszony, więc nic nie słyszysz, tylko widzisz, jak usta nauczyciela poruszają się bezgłośnie na tym maleńkim ekranie. Zobacz siebie i nauczyciela w tej sytuacji jako takie małe, czarno-białe postaci. Wyobraź sobie tę sytuację od początku aż do końca. Po prostu oglądaj to wyobrażenie w swojej wyobraźni tak, jak je pamiętasz. A gdy już obejrzałeś cały film od początku do końca na tym małym, starym, czarno-białym telewizorku, to powiedz mi proszę, ile jest trzy razy siedem? Okej, to teraz pomyśl jeszcze raz o tamtym wspomnieniu, w którym kiedyś odczuwałeś emocje. Zauważ je i określ znowu ich intensywność na skali od jeden do dziesięciu. Czy intensywność odczucia zmniejszyła się? Niesamowite, prawda? Chcesz je zmniejszyć jeszcze bardziej? Super. To zobacz teraz ten sam film w czarno-białym telewizorku, ale tym razem od końca do początku. To tak jakby ktoś przewijał na szybkim podglądzie wstecz, gdzie wiesz, wszystkie postacie chodzą do tyłu i wszystko dzieje się odwrotnie. Obejrzyj teraz cały film od tyłu do początku. Bardzo szybko, w tym czarno-białym telewizorze.
Właśnie tak. Pamiętaj, że nie chodzi tutaj o żadną perfekcję wyobrażeń. Wystarczy, że będziesz przewijał ten film od tyłu z przekonaniem, że to jest właśnie ta konkretna scena. Przewijaj ten film kilka razy, od samego końca do początku. A teraz weź głęboki oddech i powiedz mi, ile to jest pięć razy cztery. I teraz ponownie określ swoje odczucia na tej skali od jeden do dziesięciu. Super. Oglądanie filmu od tyłu do początku powinno całkowicie zneutralizować Twoje emocje. Dzięki tej prostej technice możesz zmienić emocje w każdym wspomnieniu, tak aby całkowicie wyeliminować swój strach przed nauczycielem. Zrób ją dla wszystkich przykrych wspomnień związanych z nauką języków lub innymi przedmiotami. Pamiętaj, że jeśli emocje są na początku bardzo intensywne, to warto powtórzyć to ćwiczenie kilka razy dla lepszego efektu. Jeśli jednak mimo wszystko Twój strach nie znikałby tak szybko, jakbyś chciał, to pamiętaj, że żadna technika nie działa zawsze na wszystkich. Jeśli potrzebujesz innych narzędzi, to zapraszam Cię na mój edu-coaching, czyli indywidualne konsultacje na żywo lub online, gdzie popracujemy nad Twoim konkretnym przypadkiem. Szczegóły znajdziesz w kartach lub na stronie szybkanauka kropka pro ukośnik educoaching. Mam nadzieję, że to wideo i ta prosta technika odwróconego filmu pomogła Ci w pozbyciu się szkolnych lęków przed kiepskimi nauczycielami. A no właśnie, jeśli znasz inne osoby, na przykład z swojej klasy, które zmagają się z kiepskimi nauczycielami, boją się i mają kłopoty z tym, żeby chodzić do szkoły, uczyć się szybciej, to proszę Cię, podziel się tym wideo z nimi, tak żeby jak najwięcej ludzi było wolnych od stresu i uczyło się z przyjemnością i radością. Dzięki wielkie, Kasia Szafranowska.